Siemaneczko widzu, witam na kolejnym odcinku z pięciu złotych do kosy. No witam, witam cię widzu. E, możecie dzisiaj zgarnąć takiego skina, Glocka osiemnaście niebieska szczelina. Co trzeba żeby, zrobić, żeby go wygrać? Łapka w górę, subik, komentarz. E, w tym jeszcze jakikolwiek komentarz, ale w następnych, następnych odcinkach będziemy robili inne komentarze. Będę wam mówić w środku filmu, że taki komentarz trzeba napisać o czym, co jest związany e, i tak dalej. I możliwe, że będziemy też losować na początku odcinku e, skiny po prostu z innych odcinków. Dodatkowo z moim kodzikiem macie dolar na start i dwadzieścia procent przy każdym doładowaniu, więc kodzik ELzard. I jeszcze widzowie macie aż osiem skinów do wygrania przy doładowaniu za minimum dwa dolary, do każdego z nich dołączacie, więc możecie wygrać każdego z nich. Ostatnio też widz wygrał kosę, czy ostatnio jakiś czas temu było, więc też gratuluję. E, macie tutaj free case'y, dużo ciekawych rzeczy, co odcinek możecie wygrać skiny. E, a my lecimy. My lecimy dzisiaj hardcore wyzwaniem, bo dzisiaj lecimy od pięciu złotych. To jest jakiś tam dolar, dwadzieścia dolar, trzydzieści, coś takiego będziemy sobie tutaj e, w takich okolicach będziemy sobie latać. Co może na początek coś takiego, Hellfire Ritual. Mamy sobie cztery osoby, nawet nie będziemy na trzy osoby dawać, żeby jak najwięcej postarać się w pierwszych bitwach wygrać, bo to będzie tak, tak naprawdę nasza podstawa, tak? To będzie nasza podstawa do dalszych bitew i do dalszych zwycięstw, więc tutaj przydałoby się jak najwięcej i jest koronka, to jest bardzo dobry znak. No, jeszcze na rytualku to jest bardzo dobra koronka. Aj, no mogło być lepiej, mogło być lepiej, ale jest dobrze. Jest dobrze, mamy dwadzieścia parę tysięcy złotych już z piątaczka, cztery sześćdziesiąt, więc lecimy na wyższy budżet. E, troszkę bardziej zawsze można coś tu pokombinować, a już na trochę tych wyższych budżetach. E, zróbmy coś takiego, może dajmy S dwa i samu i dorzućmy do tego, co, Nitro V jeden po prostu. Dobra, zróbmy, nawet na trzy osoby sobie polećmy. E, sześć skrzynek w puli, let's go. Let's go. No wiadomo, challenge kosa do zrobienia, do zrobienia jak najbardziej. Więc my dzisiaj się postaramy to zrobić. Ok, Zeusik. Spoko, dropik na start, spoko, ważne, że najdroższy. Okej, okej, okej. Nie, nie ma tragedii, nie ma tragedii, jest dobrze. Mamy przewagę czterystu ponad centów. Jest spoko, przewaga się nawet powiększa nad drugim graczem i bardzo mi się to podoba. Koronka, no niestety, no niszczyciel marzeń. Oby nie coś droższe, drogiego udaka. Okej, chyba słaby stan jest tego skina, dobrze, chociaż tyle. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. Teraz u nas koronka, bo coś lepszego. Okej, jest dobrze. No i jest close bitwa, proszę. Chyba to mamy, widzowie. Dokładnie, mamy to. I powiem wam, że mamy bardzo ładny budżet. Zaczynaliśmy z pięciu złotych. Mamy osiem dolarów pięćdziesiąt centów. To już jest naprawdę duży budżet, jak, jakby to powiedzieć, że naprawdę dużo. Wygraliśmy tylko dwie bitwy. E, I powiem wam, że co, coś takiego, ej, idealnie, trzy eventowe skrzynki. Zróbmy, róbmy to, widzowie. Po prostu róbmy, lecimy dalej. No koska, no zbliżamy się. Hello kosa. Tą bitwę wygrać, to by było super. Oj, mocny start od przeciwników. Ta skrzynka, dawaj, dawaj. Tak jest! Oj nie, Outsider też dropnął u pokera. Oby coś giga dobrego.
Widzowie, lecimy po kosę z pięciu złotych. Już raz się to udało. Zostawcie pilnie subika, wpiszcie kodzik ELzard. Mamy trzydzieści trzy dolary z pięciu złotych. Mamy, to jest sto trzydzieści złotych. Dobra, widzowie. Taka też może być bitwa o kosę. Więc po prostu lecimy. trzydzieści trzy dolary. To i coś za trzynaście dolarów, jakąś skrzynkę. Lećmy w dwie. Polećmy w dwie skrzynki po prostu. dwadzieścia procent? Czy bunny hop? Bunny hop. Bunny hop niech będzie. Trzy osoby. Proszę. Jakbyśmy wygrali tą bitwę, to prawdopodobnie będzie kosa. Spróbujmy. Proszę. Skrzynia z dwadzieścia dolców. Nie, Hyper Beast. Dobra, to jest do powrotu. O co? Widzowie, mamy kosę. Kosa z pięciu złotych. Czajcie to? Z pięciu złotych udało się dzisiaj zrobić kosę. Cztery bitwy z rzędu wygrane. Cztery, czyli w skrócie cztery bitwy do kosy. Troszkę trzeba podryzykować było, ale wiecie co? A zróbmy jeszcze jedną. A zróbmy jeszcze jedną. E, może dwie kosy. Więc zostaw suba, napisz, e, napisz jakiś fajny komentarzyk, skin do zgarnięcia jest. E, jak to co odcinek. E, no i co? I zapraszam cię z kodem ELzard na jakieś haga, bo jak tak oddaję, no to nie wiem, widzu. Tobie też tak musi oddać. No proszę cię, zobacz. Zobacz, jak tutaj nam stroneczka z nami e, się dogadała. <laughs> Dogadała. Jak nam fajnie dała. Dograła się. No i to naprawdę, już tyle odcinków z pięciu zrobiliśmy i jeden raz tam siadło i dzisiaj drugi raz. No to jestem bardzo zadowolony, bo naprawdę fajnie poszło. W ogóle dzisiaj jak nam siada, trzy trzydzieści, dzisiaj mam jakiś fartowny dzień, powiem wam. E, może po prostu jedna skrzynka za trzy dolary, trzydzieści centów, znajdziemy coś takiego. E, nie wiem, czy znajdziemy, ale poszukajmy. Jest za trzy dwadzieścia pięć, Wild Shot, jest z kostką na zdjęciu. Jakby to siadło, to ja nie mam pytań. Dajmy po prostu bociki i zobaczmy, jak to dzisiaj będzie wyglądać. Siądzie? Ty siądzie, co jest? sześć dwadzieścia. No, sześć dwadzieścia widzę teraz. No to lecimy skrzynka za sześć dwadzieścia w okolicach. Zobaczmy, coś takiego tu jest. sześć, dobra, sześć daję po prostu. Nitro V dwa, tej skrzynki też nie widziałem. Więc no. Lecimy dalej, lecimy dalej. No, koronka. Niestety, ta bitwa czasami siada. No cóż, widzę, to dzisiaj ma to tyle, ale naprawdę bardzo dobry odcinek. Jeszcze miłego dnia, trzymajcie się. Cześć, cześć.